Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Piotr Y przerywa milczenie. Maju kreska dosy? Piotr Y 31 L. Ma chyba powoli do Oskar kreska et swojej kreska one. Ta sugerowa ba nie tylko, kreska e ma kochank, ale tak kreska e to, kreska e zaniedbuje dzieci. Skoczek do tej pory milczał. Teraz jednak skomentował sprawę w krótki, ale dający do myślenia sposób. Justyna Y kreska kilka miesięcy temu poinformowała opinię publiczną o sytuacji w jej map kreska etstwie. Okazało się, kreska e ona i Piotr nie su kreska razem. Skoczek miał psi wyprowadzi z ich domu. Ona sportowca sugerowała ba, kreska e jem znalazł sobie inny kobiet. Nie stroni bate kreska od Oskar kreska Ania Piotra o zaniedbywanie dzieci. Justyna korzysta na zainteresowaniu jej osób. Udziela wywiadów, wzi bate kreska udział w rozbieranej sesji do Playboya. Dbumaczy ba, kreska e zdecydowa basi na to, aby mnie pami teka na staro? Z kolei Piotr unika wypowiedzi na temat swojego map kreska etstwa. Gdy sprawa zrobi basi giebona, wyda powiadczenie. Zostałem zmuszony do wyprowadzki. Starałem się dojść do porozumienia z kreska on, zadba o dzieci i koncentrowa się na treningach, pisap. Od tamtej pory milczap. A kreska do teraz. Skoczek ma najwyraźniej dosyć wylewności kreska ony i jej zarzutów. W krótkich słowach wyrazi swoje stanowisko.
Mo kreska e przyjdzie czas na sprostowanie nieprawdziwych informacji na mój temat, powiedział w Super Expressie. Niejako odniósł się kreska do opinii, jakoby skomplikowana sytuacja rodzinna mogła wpływa na jego form sportow. Nawiązał do zeszłego sezonu. Tamten sezon był dobry, choć kreska nie najlepszy. Ale mam go za sobą i teraz pracujemy nad tym, by kolejny był lepszy. Staram się oddziela kreska życie prywatne od zawodowego i wykonywa swojej pracy na treningach i zawodach na 100%, stwierdził.